Witajcie, kochane dzieciaki. Bohater biblijny tego tygodnia, Salomon, jest synem wielkiego króla Dawida. Sam również jest wspaniałym królem, ale chciałabym, żebyście dzisiaj poznali go od takiej strony, w której Pan Bóg powiedział: bardzo mi się podobają Twoje wybory. Bardzo podoba mi się Twoja odpowiedź. Był taki moment, w którym Bóg chciał Salomonowi dać wszystko, co tylko on zapragnie. Posłuchajcie tego dialogu Salomona z Bogiem. W Gibeonie Pan ukazał się Salomonowi w nocy, we śnie. Wtedy rzekł Bóg: proś o to, co mam ci dać. A Salomon odrzekł: Tyś okazywał twemu słudze Dawidowi, memu ojcu, wielką łaskę, bo postępował wobec ciebie szczerze, sprawiedliwie i w prostocie serca. Racz więc dać twemu słudze serce pełne rozsądku do sądzenia twego ludu i rozróżniania dobra od zła, bo któż zdoła sądzić ten lud twój tak liczny? Spodobało się Panu, że właśnie o to Salomon poprosił. Bóg więc mu powiedział: ponieważ poprosiłeś o to, a nie poprosiłeś dla siebie o długie życie, ani też o bogactwa, i nie poprosiłeś o zgubę twoich nieprzyjaciół, ale prosiłeś dla siebie o umiejętność rozstrzygania spraw sądowych, więc spełniam twoje pragnienie i daję ci serce mądre i rozsądne, takie, że podobnego tobie przed tobą nie było i po tobie nie będzie. Panu Bogu bardzo spodobała się prośba Salomona, jego pragnienie mądrości i dlatego teraz razem pomodlimy się o mądrość. Chcę was zachęcić, żebyście powtarzali po mnie tę modlitwę. Możecie dłonie w ten sposób wznieść, jeśli chcecie, i powtarzajcie po mnie tę krótką, prostą, ale pełną wiary modlitwę. Panie Boże, Panie Boże, proszę Cię dzisiaj o mądrość dla mojego serca. Proszę Cię dzisiaj o mądrość dla mojego serca. Proszę Cię o mądrość dla całego mojego życia. Proszę Cię o mądrość dla całego mojego życia. Bądź uwielbiony w darze mądrości. Bądź uwielbiony w darze mądrości. Amen.
Kochane dzieciaki, bardzo Was zachęcam, na serio, całym moim sercem, żebyście codziennie prosili o mądrość. To jest piękny dar, bardzo się Bogu podoba, kiedy o Niego prosimy. Mocno Was ściskam. Pamiętajcie, że zarówno w środę, jak i w piątek kolejne odsłony tego bohatera biblijnego, a w komentarzu napiszcie, jak ma na imię nasz bohater biblijny w tym tygodniu. I zapraszam Was jeszcze do piosenki Duchu Święty, pomóż mi. Do zobaczenia.